Panem wicepremierem, ministrem obrony narodowej Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem na pokazowej lekcji edukacji z wojskiem. Edukacja z wojskiem to nasz wspólny program. To taka um, idea, którą wypracowaliśmy zaraz na, na początku, kiedy przejęliśmy władzę, widząc potężną lukę w przygotowaniu młodzieży na sytuacje kryzysowe. Żyjemy w czasach bardzo trudnych. W czasach, kiedy wojna jest tuż za naszą granicą, a sygnały alarmowe, działania kryzysowe, czy też stres wielki, jaki wprowadza to w całe społeczności, w szczególności w młode osoby, jest potężny i państwo nie może być w tej sprawie bierne. Stąd zorganizowaliśmy wspólny program, który bardzo zmienia podejście do odporności społecznej i po raz pierwszy adresowany jest realnie do szkół. Dzięki współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej to już czwarta edycja, kiedy wojsko, przygotowani, kompetentni żołnierze i żołnierki przekazują dzieciom i młodzieży w zależności od ich wieku dostosowane, przygotowane informacje, jak w czasach kryzysowych radzić sobie i pomagać innym. Obronność jest dla naszego rządu priorytetem i nie można pozostawiać najmłodszego pokolenia bez potrzebnych, niezbędnych informacji. To, co Państwo widzicie tuż za naszymi plecami, to właśnie przykładowa lekcja edukacji z wojskiem. Blisko pół miliona dzieci i młodzieży, kiedy zakończymy tę edycję programu, będzie już miało te podstawowe informacje, te w ciągu trzech godzin uzyskane od żołnierzy. Ale to, że to jest czwarta edycja, to nie oznacza, że nie będzie kolejnych. Będzie ich jeszcze więcej i planujemy z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, o czym też będziemy w niedługim czasie informować, kolejne dalsze działania, żeby jak najwięcej młodych osób było odpornych, przygotowanych na kryzys, zbudowanych z silną postawą patriotyczną i proobronną.
Z mundurem dzieciaki, bo ten, ta pierwsza grupa dotyczy już klas jeden trzy, później klas cztery siedem. W siódmej i ósmej jest edukacja na rzecz bezpieczeństwa w tych dwóch rocznikach, ale już w starszych klasach szkoły średniej też prowadzimy edukację z wojskiem. I tak jak dzieciaki młodsze są oswajane z mundurem, podstawowe informacje, tak jak już te starsze, to uczą się profesjonalnie lub powtarzają nabyte umiejętności udzielania pierwszej pomocy. Bo dziękujemy wszystkim nauczycielom, wszystkim rodzicom, szkołom, samorządom za to, że też inwestują w naukę pierwszej pomocy. Dziękujemy organizacjom pozarządowym, które się w to w szkołach angażują. Ale to trzeba powtarzać i to mówię jako lekarz. Niepowtarzane udzielanie pierwszej pomocy, niezdobywanie tych umiejętności, też aktualizowanie swojej wiedzy po prostu wypada się z praktyki, wypada się z automatyzmu.
Udzielenie pomocy musi być automatyczne. To jest algorytm postępowania, tu nie ma czasu na zastanawianie się, tu jest szybkie działanie. I tak szkolimy młodzież. Do tego żołnierze, którzy przychodzą do szkoły, pokazują też, jak zachować się w sytuacji trudnej, gdzie szukać miejsca schronienia, z jakich informacji korzystać. Wydaliśmy też taką broszurę. Myślę, że warto ją pokazać. Nauczyciele dostają ją, mogą z niej korzystać. Jest to w bardzo przystępny sposób opisane, tak żeby dla każdego, szczególnie dla tych najmłodszych, mogło to trafić. Jest też specjalny kod Q R, gdzie każde dziecko, każda osoba biorąca udział w zajęciach będzie mogła sobie ściągnąć na, na czy swój telefon, czy na inne urządzenie i mieć to przy sobie.
Całą klatkę mam odsłoniętą. Jeżeli ma coś ostrego, jeżeli będzie chciał się na mnie rzucić, mnie powali. Ale w momencie, kiedy ja mam tą nogę tu blisko, przepraszam pana, cały czas jestem gotowy. Pamiętajcie, w momencie, kiedy by się coś wydarzyło, sto dwanaście podany i dlatego jest telefon do rodziców. Bo jeżeli będzie linia nie jest zajęta, albo będzie jakaś konkretna sytuacja, to zawsze jeszcze możecie zadzwonić do rodziców się podpytać, tak? To numer, nawet jeżeli wam ten sto dwanaście numer nie został w głowie, to na pewno numer do mamy, do taty macie w telefonie. Kodowana też delikatnie, nie od strony głowy, żeby jej nie przestraszyć. Widzicie, że mój cień w tym momencie pada na nią. Jeżeli będzie w jakimś szoku, wy nachylicie się nad nią. Proszę pani, ona się przestraszy i nie będzie miała złych intencji. Ale no ja też bym się przestraszył, będzie się broniła, może was odepchnąć, może was kopnąć, może nie wiem, zrobić jakiś ruch niekontrolowany. Może się przestraszyć. Spokojnym głosem podchodzę. Proszę pani, wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Okej, widzę, że nie kontaktuje, nie odpowiada, tak? Podchodzę bliżej, odchylam głowę.
trzydzieści dwa miliony. Kosztowała, jest tutaj wisienka stanowisku, dwunastostanowiskowa pneuma na pneumatyk trzydziestomiesiącowa, do, czyli tak zwana typowo sportowa, no i dziesięciometrowa celuta na dziesięć stanowisk dla...
Mhm. Mhm.
Tak, szkoła to, to jeszcze. To znaczy, ja nie oddałem kiedyś liceum, zatrzymałem.
Mhm.
Ja jestem jakby z tamtej tak.
No tak. I samorząd gminny prowadzi liceum.
I, i tak, i utworzyliśmy, tak, prowadziłem, tak.
No to rzadkość.
Tak, tak.
Lubią oddać jednak szkołę.
No my, my zatrzymaliśmy, mając pewną jak gdyby ciągłość, chcemy zachować pewną ciągłość. No chyba tak. Mieliśmy.